Tę audycję postanowiłem nagrać, dlatego że po ostatniej audycji o rynku nieruchomości pojawiły się różne głosy polemiczne, w tym głosy ludzi, którzy nadal jednak uparcie wierzą w nieustanny rozwój rynku nieruchomości, że on zawsze idzie w górę, w to, że ceny nigdy nie spadają. Nawet niektórzy napisali, że okej, ja gadam bzdury, ponieważ być może ceny spadły w Pcimiu Dolnym, nie obrażając Pcimia, a Pcimia Dolnego chyba nie ma w ogóle, ale w wielkich miastach one nie spadają. No to w tym odcinku pokażemy po prostu twarde dane o rynku i może wiedza jest czasem lepsza niż wiara. Ja rozumiem, że wiara przynosi góry i że z błędnych założeń można czasami dojść do dobrych wniosków i to jest prawda logiczna, ale lepiej mieć, tak sądzę przynajmniej, podstawy wiedzy i dopiero wtedy się wypowiadać. Pokażę też, jakie są jeszcze bariery w rozwoju rynku nieruchomości, które są ważniejsze dziś, a które będą ważniejsze jutro. I od razu też mówię, proszę mi nie przypisywać zdania, że ja mówię, że rynek nieruchomości padnie, bo to nie jest prawda. Historia nigdy nie kończy się dzisiaj, ona będzie też kształtowała się jutro, pojutrze i postaramy się po prostu przewidzieć, w którą ona stronę pójdzie. Powiem też trochę o rynku budownictwa, który jest równie ciekawy dla naszych rozważań. A jeżeli w ogóle interesuje Ciebie rynek nieruchomości, zapraszam, subskrybuj nasz kanał, pisz do nas w komentarzach, o czym chcesz słyszeć, poznaj nasze stare audycje. A teraz przejdźmy do tego rynku nieruchomości. Od razu mówię, my od 1989 roku, czy też 90, jak kto woli, znajdujemy się w Polsce w nieustannym trendzie wzrostowym tego rynku, chociaż jak widzicie na tym wykresie zdarzają się tutaj małe spadki, górki, ale generalnie te dołki zawsze są wyżej niż dołek poprzedni. Dołek następny jest wyżej niż dołek poprzedni. Oznacza to, że idziemy w górę. Cykle trwały różnie. Specjalnie na tym wykresie jest też tak to narysowane, żeby pokazać, że spadki zazwyczaj trwają krócej niż wzrost na tym rynku, bo to jest taki w miarę już coraz bardziej rozwinięty rynek nieruchomości. I co tak naprawdę może być barierą dla tego długotrwałego wzrostu rynku nieruchomości? No przede wszystkim demografia.
Tutaj widzicie prognozę demograficzną, z której wynika, że ludność Polski może się znacząco zmniejszyć o niemal, czy nawet trochę więcej niż 20% w ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat, ale czy to jest naprawdę bariera, która ma znaczenie dzisiaj? Niekoniecznie, chociaż ta bariera różnie wygląda w różnych miejscowościach, bo są takie miejscowości, które się rozwijają bardziej, a takie, które się rozwijają wolniej lub wcale się nie rozwijają, a nawet popadają, że tak powiem, w depresję, zwijają się. Nikt tam nie chce mieszkać, bo tam na przykład nie ma pracy. To trudno, żeby w tych miejscowościach, których nie chce nikt mieszkać, ceny nieruchomości nagle rosły. I tu od razu przejdę do tych danych historycznych, które pokazują, jak zmieniały się ceny nieruchomości właśnie w dużych miastach, bo ktoś zarzucił, że tam nigdy nie było spadków. Prezentowane dane kończą się w trzecim kwartale 2019 roku. Jest to opracowanie firmy Amron, jednej z lepszych na rynku pracowni, powiedziałbym badawczych nad polskim rynkiem nieruchomości wiarygodnej. Są to ceny transakcyjne. Na jednym wykresie macie ceny transakcyjne podawane w wartościach nominalnych, a na drugim z uwzględnieniem inflacji. I co z tego wynika? Były spadki. Były wzrosty, były spadki w tym okresie i to nawet takie sięgające 20, a może nawet więcej procent w zależności od miejscowości. Dlaczego tak jest? Bo po prostu każdy rynek rozwija się cyklicznie. I od razu powiem, że przecież deweloperzy nie będą budować wtedy, kiedy koszty są większe niż cena, za którą można sprzedać mieszkanie. Tak powinno być. Każdy przedsiębiorca działa z myślą o zysku, nie zakłada strat, ale bywają błędne oceny, bywają zmiany i czynniki gospodarcze, które zakłócają taki, powiedziałbym, naturalny cykl rynkowy, do którego zaraz wrócę, bo na przykład może być to wojna, może być to pandemia, mogą być to jakieś zmiany polityczne, które w górę lub w dół jakiś rynek pociągną. A to jest trudno przewidzieć. I jeżeli deweloper nagle znalazł się w złej sytuacji, bo kupił ziemię na kredyt, zakredytował się mocno, to on czasami po prostu nie może czekać, aż rynek i czy koniunktura się odmieni i nie może czekać na to, aż łaskawie przyjdą do niego nabywcy. Czasami musi wyjść z takiej transakcji. Tak też bywa. Generalnie prawdą jest oczywiście, że jeżeli bariera popytu, to na co ludzi stać kupić, maleje i w ogóle ubywa ilość potencjalnych nabywców na rynku, No to deweloperzy mogą odpowiedzieć tym, że zmniejszą produkcję i w ten sposób utrzymają ceny. Byłoby to prawdziwe, gdyby nie dwie rzeczy. Pierwsza ta, o której powiedziałem, że są tacy deweloperzy, którzy będą musieli ratować swoją płynność, a po drugie rynek nieruchomości, rynek pierwotny to nie jest całość rynku nieruchomości. Na rynku nieruchomości istnieje również rynek wtórny. I już tutaj mówiłem w poprzednim filmie, że na rynku wtórnym decyzje podejmowane są inaczej. Ludzie po prostu czasem muszą sprzedać nieruchomości i oni będą je z tych swoich potrzeb życiowych wystawiali na rynek. No i teraz wróćmy na chwilę do tego, jak wyglądają w ogóle cykle na rynku, na każdym, ale ja powiem tutaj o cyklach na rynku nieruchomości i zwróć uwagę od razu na dwie rzeczy. Jedna rzecz to są ceny nieruchomości, a druga to jest ilość transakcji. O ile dla osoby indywidualnej często ważna jest cena. Ona ma tylko jedną nieruchomość i dla niej jest ważne, za ile ona sprzeda albo za ile ona kupi lub za ile ona dokona sprzedaży i kupna takiej quasi zamiany. Dla takiego dewelopera, czy kogoś, kto się mieni deweloperem, a on tam zbudował jeden budynek jednorodzinny, czy tam jakiś bliźniak, czy może trzy lokale, cztery, również ważna jest cena. Natomiast dla tych wielkich deweloperów, którzy mają setki albo nawet tysiące nieruchomości do sprzedania, ważna jest ilość transakcji. Dla nich nie jest tak ważne, że oni na jednym mieszkaniu muszą zrobić transakcję swojego życia. Nie, dla nich się liczy obrót. I z tych tysięcy transakcji oni sobie kształtują zarobek. Dlatego też rynek można oceniać pod względem tego, jakie są ceny albo jaka jest ilość transakcji. Zajmijmy się na chwilę oceną rynku pod względem tego, jakie są ceny. I tutaj macie taki wykres, na którym widać różne fazy rynku. Jest czas, kiedy ceny nieruchomości rosną, a ilość transakcji spada. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego tak się dzieje, że w ogóle po pierwsze informacja o rynku nieruchomości dociera do szerszej publiczności z jakimś opóźnieniem. No poza tym jest bezwładność samych transakcji, które zostały na przykład uzgodnione kilka tygodni czy kilka miesięcy wcześniej, a potem po prostu trzeba je zrealizować. Generalnie ta sytuacja nie powinna nikogo napawać optymizmem, ponieważ ona zapowiada kolejną fazę rynku, w której ceny i ilość transakcji będą spadać. Wtedy mamy zjazd cenowy. Na początku ten zjazd jest gwałtowniejszy, a potem on stopniowo, stopniowo sobie wypłaszcza. I potem nagle na końcu tego okresu zjazdowego mamy taką sytuację, że ceny jeszcze spadają, tak załóżmy z przyzwyczajenia, ale ilość transakcji zaczyna rosnąć i w pewnym momencie mamy takie wypłaszczenie na rynku, dno, osiągamy dno tego rynku, z którego następuje odbicie. I to odbicie uwidacznia się tym, że jednocześnie rosną ceny nieruchomości, ale też rośnie ilość transakcji. I tak to się ma, tak ten rynek sobie rośnie do jakiegoś punktu, aż wrócimy znowu do momentu, w którym ceny nadal będą rosły, a ilość transakcji będzie spadać. I w ten sposób zatoczymy pełne koło. Dla większości są też ważne odległości oczywiście między jednym szczytem a drugim, który gdzieś tam kiedyś nastąpi, trudno przewidzieć, oraz te cykle od spadku do momentu, kiedy nastąpi odbicie. I generalnie rzecz biorąc, tak jak już powiedziałem na wstępie filmu, te okresy spadkowe czy tych stagnacji zazwyczaj są krótsze niż okresy wzrostowe. Wzrosty zazwyczaj na wszystkich rynkach trwają dłużej. Ale na przykład zwróćmy uwagę też, co było w ostatnim cyklu, kiedy w zasadzie już sygnały o tym, że ceny nadal rosły, a ilość transakcji spadała, mieliśmy przed wybuchem pandemii covidowej. Później to w ogóle rynek na jakiś czas, na kilka miesięcy stanął, po czym nastąpiło jego gwałtowne odbicie. I tutaj można powiedzieć od razu, że ta sytuacja niezwiązana bezpośrednio z cyklem rynku nieruchomości, tylko zewnętrzna sytuacja, jaką jest COVID, spowodowała wybicie rynku w górę. Jaką fazę rynku mamy teraz? Sami ocencie i wyciągnijcie wnioski. Obiecałem też powiedzieć parę słów o rynku budowlanym, a rynek budowlany to nie jest dokładnie to samo, co rynek nieruchomości. To są dwa różne rynki, chociaż na pewno ze sobą skorelowane. Jeżeli na rynku nieruchomości jest gorzej, no to wiadomo, że na przykład mniej się buduje nowych nieruchomości, mniej budów się zaczyna. Też bywa, że jest mniej remontów. Firmy budowlane mają różne swoje profile i niektóre zaczynają cierpieć bardziej, inne mniej. W Polsce w tej chwili Mówi się, że czekamy ciągle na te fundusze z KPO, z tego funduszu odbudowy, na te pieniądze, które miałyby targnąć budownictwo. Ale czy te pieniądze z KPO będą przeznaczone na budownictwo mieszkaniowe, czy raczej na takie kolejne cele publiczne? I od razu powiem, że przecież ten, który budowlaniec, który buduje drogi, to on nie jest dekarzem i odwrotnie. Mają zupełnie inne narzędzia i zupełnie inną wiedzę i zupełnie czym innym się zajmują, więc takie przeskakiwanie między jednym rynkiem budownictwa a drugim rynkiem budownictwa z nazwy tylko budownictwa nie jest takie proste. Czego się można spodziewać dla budownictwa? No, chyba jest wielkie oczekiwanie na to, żeby zaczęły napływać nowe zlecenia. Każdy budowlaniec ma swój jakiś portfel zleceń. Podjął się budowania jakiś czas temu, realizuje tę budowę, ale on też czeka, żeby mu pojawiły się nowe zlecenia. Jeżeli nie będzie miał nowych zleceń, no to będzie zwalnianie pracowników czy tam podwykonawców w zależności od tego, w jakim miejscu ktoś jest na rynku usytuowany. Niektórzy twierdzą, że ten rynek budownictwa może spaść nawet o 30-40%. Zobaczymy. Koszty materiałów budowlanych natomiast też są nie do przewidzenia. Jakieś obniżki niektórych materiałów były, ale na przykład stali, ale też problemy z energią mogą powodować, że huty będą wstrzymywały się z produkcją stali, w związku z tym może być na przykład stabilizacja albo nawet wzrost cen. Tak jak powiedziałem, rynek nieruchomości jest cykliczny, ale nie wierzmy w jedną rzecz, że nieruchomości zawsze drożeją. Jeżeli chcesz inwestować, przeprowadź analizę i nie tylko analizę ogólnego rynku i sytuacji gospodarczej na świecie, ale także swojej miejscowości, bo to, co ja mówię, to się odnosi do ogółu rynku w Polsce, ale każda miejscowość może rozwijać się inaczej. I zresztą wiemy, że tak w Polsce jest, bo wiemy, że są miasta, jak powiedziałem, które idą w górę, a są takie, które się wręcz zwijają. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, to oczywiście subskrybuj nasz kanał. Pisz nam, o czym chcesz, żebyśmy robili audycję. Korzystaj z naszych szkoleń na symen24.pl. Tam są szkolenia nie tylko dla pośredników, ale też dla ludzi inwestujących w nieruchomości. Zapraszam i trzymajmy się i pamiętajmy, historia nigdy nie kończy się dzisiaj, ona jutro też będzie i po górce następuje dołek, a po dołku znowu górka. Cześć!